Hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Monika i zapraszam Was dzisiaj na nowy makijaż. Jak widzicie po tytule, dzisiaj przychodzę do Was z makijażem. Będzie to makijaż bardzo taki naturalny i delikatny. Ostatnio bardzo, bardzo lubię takie właśnie makijaże, które nie obciążają mojej skóry oraz przede wszystkim stawiam w tym okresie na pielęgnację, więc makijaż jest jak gdyby dodatkiem do całego efektu. Ja dzisiaj postawię na oczy, które są w neutralnym kolorze, dodatkowo z jakimś akcentem. I na swojej buzi już mam makijaż skończony, czyli się tutaj pochwalę, że jest to makijaż z wykorzystaniem kremu B B, więc tutaj też odeszłam od typowego ciężkiego podkładu, który ostatnio rzadko gościł mnie na rzecz lekkiego kremu, który delikatnie tylko wyrównuje mój koloryt skóry oraz pięknie ją nawilża i pielęgnuje. Drugim takim małym trikiem to zastosowałam i nie nałożyłam sobie korektora pod oczy. Zrobiłam to specjalnie po to, aby właśnie nie obciążać swojej skóry pod oczami. Przy kremie B B myślę, że to jest dobry zabieg, ponieważ nie chcę, aby mi się tutaj coś odcinało i wybijało. Zapraszam. Na swoje powieki nałożyłam już bazę pod cienie marki Sephora, którą znam, lubię, nie jest ona właśnie obciążająca. I teraz pokryję mm, tą bazę cieniem beżowym. Ja korzystam tutaj z trzech palet. Tutaj mam paletę, tutaj o właśnie tą i Fabulous, i użyję tego najjaśniejszego cienia. On by posłuży mi jako właśnie taka baza i przypudrowanie pod łukiem brwiowym oraz w załamaniu powieki. Tym cieniem Seed z paletki Natasha Denona pokryję po prostu całą powiekę ruchomą. I teraz zewnętrzny kącik oka będę przyciemniać cieniem również z tej paletki od Nataszy Denony. On się nazywa Hello, czyli ten tutaj taki czekoladowy brąz. Delikatnie i ostrożnie z nim po prostu ląduje w zewnętrznym kąciku oka. Resztą cienia oczywiście wyjeżdżam w górę.
Również tym samym cieniem Hello z paletki Natasha Denona, czyli tym bardzo takim czekoladowym, delikatnie zaznaczam zewnętrzny kącik dolnej powieki, ale naprawdę robię to bardzo ostrożnie i nie wyjeżdżam zbytnio e, głębiej w, tutaj w, do środka. Użyję koloru, czyli z palety Late Summer od Sensique. Użyję zielonego koloru, jest to tutaj ten piękny zielony cień e, i jego nałożę tylko i wyłącznie dokładnie pod moją tęczówką. Dobrze, teraz pozostałym tym beżowym cieniem z palety Natashy Denony Seed, to jest ten jasny, rozetrę wszystko ładnie, aby połączyć ze sobą. Aby makijaż był bardziej taki wyrazisty, nałożę również cień metaliczny właśnie pod, na ten zielony cień. Ja tutaj również sięgam po paletę Fabulous z Kobo. On ma taki bardzo ładny żółto-zielony cień, który się bardzo fajnie mieni. Odrobinę na pędzelek. I teraz nałożę mieniący się cień w wewnętrzne kąciki oka. Użyję tutaj najjaśniejszego cienia z paletki Natasha Denona. On się nazywa Golden Flesh. On wpada delikatnie w różowe tony, ale myślę, że tutaj w tym przypadku on mi ociepli odrobinę ten makijaż. Jeszcze teraz zostało mi wytuszowanie rzęs i użyję tutaj Perversion od Urban Decay. To jest bardzo fajny tusz, który bardzo dobrze pogrubia i stwarza efekt jak gdyby takich sztucznych rzęs bez używania właśnie doklejanych. Tak oto prezentuje się skończony makijaż oczu. Jest to moja propozycja na ultra szybki makijaż, który nie zajmie Wam dużo czasu, jest dość efektowny i nie wymaga wielu technik, po prostu nakładamy cienie. Można go użyć naprawdę przy użyciu trzech, czterech cieni. Ja tutaj pokusiłam się na to, aby moja górna powieka była matowa, natomiast na dole dołożyłam odrobinie, odrobinę błysku oraz w zewnętrznym kąciku, co myślę, że dało ciekawy efekt. Więc cały makijaż prezentuje się w ten sposób, ze skończonym lekkim e, makijażem twarzy. E, Musimy pamiętać o tym, aby te oczy nie były zbyt przygnębiające, zbyt przytłaczające.
Żeby tutaj nam nie powstał efekt <laughs> zombie. Ja się tutaj pokusiłam, aby jednak nie doklejać sztucznych rzęs przy właśnie lekkim makijażu, a kolor, ja lubię kolory, więc tym bardziej mi się to podoba. Taki nastroje, nastrajający makijaż, że w takim makijażu możecie spokojnie, śmiało śmigać przez cały dzień. Nada się również na wieczorne wyjścia. Ja się z Wami dzisiaj żegnam, życzę Wam przyjemnego dnia lub wieczoru. Zapraszam do malowania się ze mną i widzimy się w następnym filmiku. Buziaki, mua, pa, pa.